Fajnie, jakbyś teraz puszczał cały skok w normalnej prędkości, a nie tak spowalniał i przyspieszał co chwilę, bo imo gorzej się to ogląda.
I rzeczywiście, być może było nieco chaotycznie, ja też o tym myślałem po opublikowaniu już tamtego odcinka, więc nie było zbytnio jak co zmienić, natomiast dzisiaj podejdziemy do tego inaczej, albowiem każdy skok na początku obejrzymy sobie bez przyspieszania i bez spowalniania, po prostu na 1x, a potem ewentualnie będziemy ten skok oceniać. A poza tym witam Was bardzo serdecznie w drugim odcinku ze skoków widzów. Pierwszy odcinek Wam się spodobał i mnie to bardzo cieszy. Jeżeli ten odcinek również Wam się spodoba, to zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, taki magiczny czerwony? Czerwony? Nie wiem w sumie, czy on jest jeszcze czerwony, natomiast jest przycisk na dole. Jak nie subskrybujecie, to możecie go nacisnąć, a poza tym wszystkim to mi dalej możecie wysyłać powtórki, jakieś śmieszne, zabawne, rekordy świata, po prostu żeby była sensacja. No i już bez zbędnego gadania przejdziemy sobie do dzisiejszych powtórek. Kolejne 10 powtórek, 15 metrów więcej XDD. Ortobalagan HS300, proszę ja bardzo, tak jak mówiłem, F1, F2. Myślę, że na takiej dużej skoczni to F2. No, możemy nawet sobie zamknąć hut, o, proszę bardzo. Zobaczmy, co tu się wydarzy. A nie, bo tam 15 metrów więcej, no to musimy chyba patrzeć, ile było metrów, ale go gibie w powietrzu. Ale go gibie w powietrzu, ale zobaczcie, jak utrzymuje. Muszą być dobre warunki, 2,4, 307 metrów. Tak czy inaczej, nie wiem, o co chodzi, ale przy okazji możemy zwiedzić tą gdzie ja się trafiłem? No właśnie, ten wagonik, to jest jakaś kolejka linowa. Ty, ale jak strome to, wow, ale ktoś miał pomysł, ale w ogóle stroma ta lina, nie wiem, czy w rzeczywistości takie strome istnieją. Tak częściej skocznia w ogóle bardzo ładna. Nie jest może nic takiego specjalnego, jeżeli chodzi o budowlę, no może oprócz tego wagonika. Mam wrażenie, że kiedyś tej kolejki nie było. O, i są takie niespotykane dotąd, niestandardowe, dziwne klamkolizaki. Ten rysuneczek bardzo ładny, to mi się podoba, to mi się bardzo podoba wręcz. Też są jakieś drzwi, do kolejki wejść możemy, nawet się przed chwilą w niej pojawiliśmy, nawet takie szczegóły są, żeby było można jeździć. A tutaj też są jakieś przyciski, o, to ciekawe, tutaj są, o, nawet jest ławeczka, pod ławeczką nie wiadomo co. A, to tylko jedna ławeczka, szkoda, że nie z dwóch stron. A nie, czekaj, z dwóch stron, a z drugiej strony też jest ławeczka, tylko mi się zlała. Tak jak mówiłem, skocznie też możemy poprzeglądać. Wróćmy może jednak do skoku w tym przypadku. Co tu się wydarzyło? Nie mam bladego pojęcia. 15 metrów więcej XDD D. D. W ogóle bardzo tym skoczkiem bujało w powietrzu. O, nie widzimy tak teraz. Skoczył, czekaj, no 15 metrów więcej, to rozumiem, że lądował tu, aha, i się dalej po prostu... Musimy to jakoś na spowolnieniu zobaczyć. No i co my tu mamy? Domyślam się, że zaczął lądować tu. Mamy, nie wiem, 296, a wylądował, no <laughs> rzeczywiście dalej wylądował, dokładnie na 307 metrze. Czy to było 15 metrów? Nie wiem, czy nie mniej. Tak czy inaczej, dzięki za powtórkę. Dobry skok. Bad Mittendorf. Obawiam się, że tak to się nie pisze, natomiast możemy sprawdzić. Bad Mitterndorf, skocznia 1996, tak? Tak, 1996, jeszcze K185, czyli, czekaj, no K185 to była ta domyślna skocznia Bad Mitterndorf kiedyś w DS-ie, czy tak czy inaczej, sprawdźmy. Aha, na jedynce. Na jedynce mieliśmy, no to oglądamy, a może też F2.
MMA Fan w ogóle to skocz. Też tak troszeczkę nim gibie, ale to jest skok dobry, ale czy to jest coś niesamowitego? Obawiam się, że to nie jest nic niesamowitego. O! Tego nie widziałem! To jest chyba najlepsze <laughs> w tym skoku. Flagi są poszczególnych państw, nawet jest Wielka Brytania, cokolwiek ona tu robi. Ale powiem wam, że też interesujące zjawisko. Tego nie znałem. Poza tym skocznia podobna jak ta domyślna w DSJ4 Bad Mitterndorf, ale czy skok mnie jakoś porwał? Obawiam się, że odpowiedź jest negatywna. Ja dole. Kuusamo HS 142, czy rzeczywiście ten skok będzie tak sensacyjny jak nazwa tej powtórki, to się zaraz okaże. Kapitalne warunki, 2 metry na sekundę wiatru pod narty, narty Fischera, wolny na progu, ale dlatego, że są takie dobre warunki, daleko, ho, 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 daleko, 149 metrów. Szkoda, że nie przekroczył granicy, tej granicy 150 metra. Cofnijmy i przeanalizujmy sobie z F4, no może z F4 to nie, no ale z F2 myślę, że będzie dobry wybór, wybicie. Uch, idealne wyjście z progu, bez gibona, ani razu nie mieliśmy jeszcze w tym odcinku gibona, co myślę, że jest dobrą nowiną. 2-4 pod narty, tutaj lądował no przed 140 metrem. To dopiero było 15 metrów dalej XDD. Zobaczcie, gdzie go wyniosło. No już prawie, że na płaskim wylądował jeszcze telemarkiem. Co tutaj zrobił Jakub Bednarek? Jeszcze z F4 przyjrzyjmy się dokładnie. No ten skok 1x na 1x, ten skok no niziutko leciał nad zeskokiem, ale daleko. Piękny skok, brawo. Maciej Kot na mamucie Bilajek. Jestem bardzo ciekawy tej powtórki. Vancouver K300, więc skocznia potężna. Vancouver K300, ona była ostatnio w odcinku. Tak mi się coś wydaje, tak mi się coś przypomina. Maciej Kot Bilajek. Rozumiem, że to... Aha, <laughs> szuranie, szuranie, szurańsko nad zeskokiem. No i oczywiście lądowanie prawie że na ból jak Maciej Kot. No przecież to Vancouver to jest ta skocznia z tymi bunkrami, z tymi żółwiami, ja to tak nazwałem. Ona już jest w trzecim odcinku pod rząd z DSJ. Cofniemy, popatrzymy na F2, jak to dokładnie wyglądało. Może na 1, 2x, może coś takiego, może przyspieszymy rzeczywiście. No tutaj szurał, szurał, ale też tak gibał się w powietrzu jak Maciej Kot nawet, no i poszurał. Szkoda, że dalej nie ciągnąłeś tego skoku. Mogłeś jeszcze dalej, może by się udało coś jeszcze z tego wycisnąć, no bo te szorowania to czasami mogą być, potrafią być imponujące. Skoczni tutaj nie będę oceniać, bo oceniałem ją dwa razy, chyba że jeszcze jakiegoś szczegółu nie dostrzegłem. Widzę, czego nie dostrzegłem. Tych domków, tego zagęszczenia tutaj domków i tylko tutaj są te domki i nigdzie indziej nie ma. Także z każdym odcinkiem coraz więcej detali odkrywamy na tej skoczni. Lillehammer HS 140 domyślny gracz, więc czy to powtórka jest rekordowa, czy może jakaś niesamowita? Sprawdźmy i zaraz się dowiemy. Znowu Jakub Bednarek. Ciekawe, czy znowu nie będzie Gibona, bo ani razu jeszcze piąta powtórka i czy nie będzie Gibona? Może nie? Nie ma Gibona.
Lillehammer, ale wysoko, ho, ho, ho. Ale bardzo, w ogóle ty bardzo idziesz tak do przodu, tak bardzo agresywnie, no może tutaj na F2 nie było widać, ale na F1 było widać jak agresywnie pod koniec skoku i na tamtej skoczni na Kuusamo też, tutaj w Lillehammer również tak agresywnie, no tutaj już się nie widzę, że się nie pokusiłeś o telemark. Jeszcze jestem ciekawy, jak ci wyszło na progu, czy było dobrze, czy jednak jeszcze można było dalej? Ale wydaje mi się... O, chyba ciut za wcześnie, jeszcze mogłeś tak kilka centymetrów później, bym powiedział 0,1 sekundy później kliknąć tego przyciska na myszce i może by było, ile skoczyłeś? Uwaga, 144, może by było 100, ponad 145 metrów. No, skoczni chyba też nie ma co oceniać, wydaje mi się, że ją znacie, no to po prostu zwykły Lillehammer. Planica HS240 71 V11 GCFF, domyślny gracz. W ogóle autor napisał, że to jest jego najlepszy skok w życiu, więc ja jestem ciekawy, co ty tam stworzyłeś w DSJ. F1, może F2 będzie lepiej, no też bardzo mocny wiatr pod narty, wysoko i trzyma sylwetkę i bardzo daleko, 250 metrów, o tak, 250,5 metra. Oczywiście lądowanie na dwie nogi, ale mimo tego, że lądowanie były na dwie nogi, to uważam, że noty całkiem, całkiem pokaźne jak na taki styl. Zobaczmy może od początku, no skoczni też nie ma co oceniać. Dzisiaj mało takich niestandardowych skoczni, których jeszcze nie widzieliśmy. Kurde, nie widziałem progu, jeszcze raz. Na progu... O, bardzo dobrze, na progu i również, no taki lekki, ale chyba wydaje mi się, że to nie był gibon, to nie był gibon taki klasyczny. I tutaj leciał bardzo, ale to bardzo daleko. O kurde, jak to się robiło? Tak to się robiło. Jeszcze może zwolnimy? Nie zdążyłem zwolnić. Z takiej kamery myślę, że to będzie dobrze widoczne. Jeszcze raz obejrzyjmy. Sylwetkę wstrzymał od początku do końca. Nie dał się zwieść na te porywy wiatru, które sięgały 2,3 metra na sekundę pod narty. No i świetny skok, 250,5 metra. W ogóle zrobił to w konkursie drużynowym. Ciekawostka. Tak czy inaczej, brawo, brawo za ten piękny skok. Jesteśmy z ciebie dumni. Sapporo Adam Małysz 2007 Be Like. Też jestem zainteresowany, co tu się stało, ale to nie jest Sapporo, to jest z Villach. Okej, czyli mam rozumieć, że Adam Małysz w 2007 roku tak samo zachował się jak ty tutaj w tym skoku. Sprawdźmy, to jest jakiś rekordowy skok. Ho, ho! Kolejny świetny skok, 102 metry! 102 metry! Również skocznia standardowa, to nie jest nic niestandardowego, w Villach każdy zna. Wow, idealnie, pięknie trafił na próg, kolejny skok bez gibona, ale jaki daleki, jaki daleki, piękny. I czy było telemark? Szkoda, że nie było telemarku, bo to jest mała skocznia, być może byś ustał. A ile dokładnie skok? Aha, 102 metry, no tak, 102 metry. Jeszcze z F4 odpowiednia, myślę, kamera na zakończenie przygody z tym skokiem. Kapitalna próba w wykonaniu Angela Niszka. Pięknie, pięknie. Sapporo HS 250, czyli to jest ta skocznia, gdzie się leci bardzo nisko nad zeskokiem. Tam jest bardzo ciężko przelecieć bólę, więc jestem ciekawy, czy było jakieś szorowanko. Sprawdźmy.
Może... O! Gibonik był pierwszy w tym odcinku. 2-4 pod narty. Uuu, to musi odlecieć, ale bardzo nisko. No i teraz wzbił się, wzbił się i fantastyczny skok Francesco Cecona, by the way. Na progu, jak to wyglądało? Na progu. Fantastyczny. No i Gibonik, no musiał się pojawić w tym odcinku i Gibonik, bo odcinek bez Gibona to odcinek stracony. 2,4 metra na sekundę wiatru pod narty. No lepszych warunków nie mogłeś sobie wymarzyć. Teraz ten wiatr zelżał. 2,2, no gdybyś miał 2,4 jeszcze pod narty, to ile ty skoczyłeś? Może nawet by było ile, uwaga? Gdzie jest ta odległość? No 275 bym się pokusił nawet, albo 274 nawet mógłbyś skoczyć, gdyby ten wiatr nie zelżał. A zobaczcie, że ta siła tutaj jest nadal taka, znaczy ten wiatr jest nadal taki o, teraz zelżał poniżej dwóch, no z takimi warunkami to już byś nie skoczył, ale zobaczcie w ogóle, jak nisko leciał nad zeskokiem. Sapporo HS250, znana skocznia, jedna z trudniejszych, o ile nie najtrudniejsza, jeżeli chodzi o tą bulę, bo nawet przy takich warunkach, przy położeniu się, no tak na narty, no to okej, no to nisko jest, gdyby był bardziej pasywnie, to może byłby wyżej, ale potem by nie odleciał. No i zobaczcie, jak nisko był, nawet przy takich warunkach dobrych, ale tu od razu wzbił się powietrze, od razu, od razu, no i tutaj już spadał, prawie że na płaskim, oczywiście myślę, że o telemarku mowy by być nie powinno. No i noty też przyzwoite jak na takie lądowanie. Sędzia nie zauważył upadku, sprawdźmy, który to był sędzia. Fengers Force K... nie, to K16 czy HS16, nie pamiętam, nie widziałem. Sprawa to jest ta mała skocznia z długim najazdem. No na takich małych skoczniach to się bardzo często zdarza. Aha, po prostu przejechałeś za ten, no rzeczywiście, 14,5, sędzia czeski upadku nie zauważył. W ogóle jestem ciekawy, który tutaj ten w budce, gdzie jest ta budka sędziowska? Może oni w domu tam, z domu sprawdzają te skocznie. O! <laughs> Jest ktoś w ogóle, jest skarbnik dla ptaków. O, tu jest ten sędzia czeski, no to się nie dziwię, że nie widział upadku, jak on tak z tyłu stoi. W ogóle nigdy się nie przeglądałem tym grafikom w oknach, to jest ciekawa sprawa, skąd UC to wziął? Robił zdjęcia sąsiadom. Nie, tak serio to nie wiem, gdzie jest ta budka dla sędziów. Nie widzę jej, to dziwne. Generalnie takie skoki jak ten to się bardzo często dzieją na tych małych skoczniach albo na skoczniach. No na Bad Mitterdorfie kiedyś z najwyższej belki dało się przeskoczyć tą linię sędziowską. No tu jest ta linia sędziowska, jak się przejedzie tak na styk, to sędziowie czasami nie widzą. W ogóle ciekawe, jak UC to zaimplementował, że to ma na ciebie taki wpływ, nie? I ostatnia powtórka na dzisiaj. Widzę chłód ich martwych dłoni, czyli najbardziej zastanawiający tytuł dzisiaj. Bad Mitterdorf, o którym wcześniej wspominałem. Domyślna skocznia dzisiaj bardzo mało, wręcz zero jakichś nowych, niestandardowych skoczni. Chłód zimnych dłoni. O, ho, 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 ale gibon, ale gibon, ale daleko leci, co on tu zrobił? Rany 225 metrów, ale to co wyrobił na progu, no to jest jego. Niesamowite, oczywiście trafiony próg idealnie, a tutaj jak się zabawił, jak się wygiął w jedną, drugą, w jedną, drugą ustabilizował. Jeszcze tutaj do nart, żeby złapać ten wiatr pod sobą i położył się od razu, od razu, zobaczcie jak wysoko, no to się w głowie nie mieści. Co tu się wydarzyło? Jak w ogóle wysoko był na tym 200 metrze, nieprawdopodobne. Przypomina mi się ostatnia powtórka z ostatniego, to znaczy nie ostatnia powtórka z ostatniego odcinka, ale powtórka z ostatniego odcinka, gdzie też, no właśnie na Bad Mitterndorf tak wysoko był nad HS-em. No i udało mu się ostatecznie tutaj wylądować, ale tutaj już było pasywniej, no tutaj już się odchylił, żeby przypadkiem nie upaść. Kurde, wygląda teraz to <laughs> komicznie. Jaki w ogóle odstęp jest między teraz skoczkiem a nartami. On próbuje tu wylądować, w ogóle bardzo wysoko już zaczyna lądować. Te narty tutaj też się wyginają bardziej, ale udało mu się, już się tabliczki skończyły. No i 225 metrów, oczywiście tyłeczek wypięty, bo jakby inaczej, no bo na dwie nogi tutaj kolana bardzo blisko siebie. Och, zdusiło go do zeskoku, ale ustał 225 metrów. Witaj, brawo, gratulacje. O, ładny portret, możecie robić screen i dawać sobie na tapetę wraz z moją twarzą. No i to by było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Witaj zakończył odcinek fantastycznym skokiem. Przypominam o wysyłaniu dalej powtórek na mój adres e-mail, macie e-maila w opisie. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Piszcie komentarze, czy wam się podobało, czy nie. Wbijajcie na moje social media. Wszystko, wszystko <laughs> róbcie, będę szczęśliwy. A i dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!